Szanowni Państwo, koleżanki i koledzy, członkowie Izby Przemysłowo-Handlowej. Zwracam się do Was dzisiaj z życzeniami świątecznymi i z życzeniami noworocznymi. Wprawdzie przy pustym stole, wprawdzie nie możemy spotkać się i usiąść tu wszyscy razem i nie możemy porozmawiać każdy z osobna i nie możemy uścisnąć sobie rąk, ale to jest tylko i wyłącznie symbol tego roku, który przeminął. Roku, w którym spędzaliśmy trochę osobno, w którym staraliśmy się unikać kontaktów, żeby chronić siebie i swoje rodziny i swoich pracowników. Bardzo trudny rok. Rok, w którym wymagał od nas wzmożonej pracy, zarówno w Izbie, jak i we wszystkich prywatnych firmach, z którymi wiem i mieliśmy doświadczenie i kontakt. Rok, który był właściwie rokiem walki. Na samym początku mówiliśmy, że to jest wojna. Tak, to jest wojna i na szczęście ona zmierza do końca. Jeszcze za wcześnie mówić, że tą wojnę wygraliśmy, ale wszystkie oznaki wskazują, że przyszły rok będzie już ostatnim rokiem, w którym ta epidemia będzie w ten sposób dla nas wpływała. Od samego początku trwania epidemii, od marca tego roku, Izba Przemysłowo-Handlowa starała się być ze wszystkimi członkami Izby. Przez Izbę Przemysłowo-Handlową rozumiem tutaj zarówno pracowników Izby, jak i członków Prezydium Izby. Wielokrotnie się spotykaliśmy, wielokrotnie tworzyliśmy analizy, wielokrotnie tworzyliśmy różne dokumenty, które później brały udział w ogólnopolskiej dyskusji, zarówno na szczeblu lokalnym, jak i na szczeblu rządowym. Tworzyliśmy i współtworzyliśmy różne dobre zapisy dotyczące rozwiązań biznesowych, dotyczące tarcz finansowych, dotyczące pomocy, dotyczące pożyczek. Niestety wiele również z naszych propozycji nie znalazło odzwierciedlenia w zapisach, co wcale nie zmienia faktu, że ten czas uważamy za stracony. Wręcz odwrotnie. Nauczyliśmy się jeszcze lepiej współpracować i nauczyliśmy się, że tylko razem i tylko z wzajemną życzliwością możemy przechodzić przez trudny czas, jakim jest, a przede wszystkim była pandemia. Koleżanki i koledzy, nowy rok, a przede wszystkim Boże Narodzenie, to nadzieja. To nadzieja na lepszy czas. Zarówno czas w biznesie, zarówno czas pracodawców, jak i dla pracowników, lepszy czas dla naszych kontaktów. Jestem przekonany, że ten nowy rok ten lepszy czas nam przyniesie. Dlatego uprzejmie proszę, przyjmijcie najlepsze życzenia. Dużo zdrowia dla Was i dla Waszych rodzin, dla Waszych pracowników, jak i dla najbliższych współpracowników. Abyśmy wszyscy razem mogli w przyszłym roku usiąść przy tym pustym stole, zapełnić go i porozmawiać już może z doświadczeniem uśmiechu o tym, co było. Może obrócimy ten czas w żart i będziemy dalej razem budować naszą wspólną przedsiębiorczość. Szanowni Państwo, z Tego miejsca, przy tym pustym stole, chciałem bardzo serdecznie podziękować za ten rok pracy Prezydium Izby. Dziękuję prezydentom za to, że byli, pracowali, byli właściwie pod telefonem cały czas, chociaż sami też borykali się z problemami zdrowotnymi. Bardzo Wam dziękuję. Dziękuję serdecznie Radzie Izby za to, że również była obecna, że mogliśmy konsultować nasze pomysły, dzwonić i w ramach spotkań, często online, tworzyć właściwie zupełnie nowe, czasem bardzo dobre rozwiązania, które mam nadzieję będziemy wprowadzać w przyszłym roku. Dziękuję serdecznie Loży Kobiet, która cały czas aktywnie działała i choć jest ciałem młodym w Izbie, to jest bardzo prężnym i bardzo potrzebnym. Dziękuję serdecznie wszystkim członkom Izby, a na samym końcu, chociaż powinienem od tego zacząć, pracownikom i panu dyrektorowi. Wszyscy oni byli dostępni cały ten czas, od wczesnych godzin rannych do wieczornych, odbierali wszystkie telefony, a często zajmowaliśmy im również weekendy. Ten czas był bardzo ważny, ale jednocześnie uważam, że zdaliśmy go jako pracownicy Izby na piątkę. Dziękuję Wam wszystkim jeszcze raz. Jestem przekonany, że lekcja o wspólnym działaniu wyniesiona przez ten rok zaprocentuje w przyszłości. Wszystkiego dobrego.